To jest program Kętrzyn Dzień po dniu. Justyna Drozd, witam Państwa i zapraszam na dzisiejsze wydanie informacji. Walne zebrania Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier. dwudziesta ósma rocznica powołania Straży Granicznej. Rycerze ponownie zawitali do Karolewa. Spółdzielnia Mieszkaniowa Pionier rozpoczęła walne zgromadzenia, które potrwają jeszcze do trzydziestego pierwszego maja.
Za nami pierwsze częściowe walne zgromadzenie osiedla Moniuszki. Po raz pierwszy zastosowaliśmy w trakcie obrad system elektronicznego liczenia głosów, co znacznie przyspieszyło obrady. Dzięki temu, pomimo znacznej ilości wniosków złożonych przez członków spółdzielni, mogliśmy zakończyć obrady przed godziną dwudziestą. Myślę, że jest to dla nas też sygnał, aby na przyszłość z takich właśnie rozwiązań korzystać, abyśmy mogli sprawnie i szybko przeprowadzać obrady. Częściowe walne zgromadzenie osiedla Moniuszki zatwierdziło sprawozdania finansowe, sprawozdanie Rady Nadzorczej, zatwierdziło sprawozdanie zarządu, jak również udzieliło absolutorium członkom zarządu. Ponadto podjęło też decyzje we wszystkich tych uchwałach, które były przygotowane przez zarząd i pozytywnie wyraziło swoją opinię w tych sprawach.
Przed nami dwie kolejne części zgromadzenia w Kętrzynie. We wtorek na osiedlu Sikorskiego oraz w środę na osiedlu Piastowskim. Natomiast w czwartek zgromadzenie odbędzie się na osiedlu w Korszach, a w piątek na osiedlu w Reszlu. Problemy kętrzyńskiego szpitala nie milkną. Do prokuratury trafiło zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa w sprawie wyłudzeń finansowych na kwotę osiemdziesięciu czterech tysięcy złotych. Więcej o tym w materiale z minionej sesji Rady Powiatu. W minionym tygodniu po raz dziewiąty obradowała Rada Powiatu Kętrzyńskiego. Najwięcej czasu poświęcono szpitalowi powiatowemu oraz ostatniej decyzji dotyczącej czasowego zawieszenia oddziału chirurgii ogólnej. Sporo pytań do dyrektora placówki miał Mirosław Sieniakowski, radny powiatowy, a do niedawna zastępca dyrektora do spraw medycznych. Radny dopytywał między innymi o funkcjonowanie ratownictwa medycznego.
Pieniądze są rozrzucane na lewo i na prawo. Fajny dochód, duży. Jakie są przychody, jakie są koszty w rozbiciu na koszty pomieszczeń, koszty dzierżawy poszczególnych karetek, koszt personelu, ratownicy, lekarze, jakie są stawki, dlaczego stawki za godzinę są do dwudziestu procent wyższe niż w Falku, dlaczego nie są zatrudniani lekarze, którzy deklarują chęć pracy za dużo niższe stawki, jacy to są lekarze. Jaki jest plan, kiedy nastąpi obniżenie kosztów funkcjonowania, w jakiej kolejności, jakie doda efekty finansowe.
Jaki jest koszt wynajęcia transportu zewnętrznego międzyszpitalnego za miesiąc kwiecień?
Do tematu odniósł się i sytuację wyjaśnił starosta Michał Kochanowski.
To ja panu odpowiem, w jakich okolicznościach znaleźliśmy się po styczniu tego roku, jeśli chodzi o przystąpienie do konsorcjum, które miało wygrać konkurs w Narodowym Funduszu Zdrowia i prowadzić usługi ratownictwa medycznego. Otóż niedawno nawet yy, miałem też wątpliwą przyjemność zapoznać się z pismem yy, nazwanym porozumieniem właśnie pana dyrektora Godlewskiego. Pan był wówczas zastępcą dyrektora do spraw medycznych, gdzie w tym piśmie, z tego pisma wynika jednoznacznie, że ratownictwo medy- ratownictwa medycznego w Kętrzynie miało nie być. Tam była propozycja, aby to szpital bartoszycki i powiat bartoszycki odpowiadał za ratownictwo medyczne na terenie powiatu kętrzyńskiego. Ogromnym wysiłkiem w przeciągu kilku miesięcy tego roku, początku tego roku, pan doktor Jan Fabczak zorganizował ludzi, kadrę, sprzęt, lokale, lokalizację dla ratowników. I dzięki, tylko te, dzięki, dzięki temu wysiłkowi y, dzisiaj Szpital Kętrzyński odpowiada za to ratownictwo i czerpie również y, zyski z kontraktu.
Ponadto dyrektor szpitala w Kętrzynie Wojciech Glinka poinformował radnych o skierowaniu do prokuratury zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Chodzi o możliwość wyłudzenia ponad osiemdziesięciu tysięcy złotych przez jednego z chirurgów, który był zatrudniony na etat w szpitalu w Kętrzynie oraz równolegle w identycznych godzinach pracy był rezydentem w placówce w Bartoszycach.
Wykazując pracę niemal w całym, w pełnym wymiarze godzin w ordynacji dziennej, czyli od godziny siódmej trzydzieści do, do piętnastej w oddziale naszego szpitala, jednocześnie był, był rezydentem w szpitalu sąsiednim. W związku z tym, po analizie dokumentów, kierując się obowiązkiem, który nakłada na mnie ustawa, artykuł czterysta cztery, para, trzysta cztery paragraf dwa ustawy Kodeks Postępowania Karnego, jako funkcjonariusz publiczny nie, nie, zostałem na mocy tej ustawy zmuszony do złożenia tego rodzaju zawiadomienia. Również wstrzymaliśmy płatność ostatniej raty za, dla podmiotu wystawiającego fakturę. Do faktury dołączony jest grafik pracy. Na tym grafiku pracy w oddziale jest pieczątka osoby wystawiającej, jest również pieczątka osoby, która zatwierdza tą pracę. I niestety no tutaj też jest, jest to pieczątka pana doktora najczęściej.
Szerszą relację z sesji przedstawimy Państwu w najbliższym wydaniu Wieści Powiatu Kętrzyńskiego. Natomiast Szpital Powiatowy w Kętrzynie będzie głównym tematem rozmowy w programie Na Gorąco. Do studia zaprosiliśmy starostę Michała Kochanowskiego oraz Wojciecha Glinkę, dyrektora szpitala.
Chorób wewnętrznych jest oddziałem.
W minionym tygodniu poznaliśmy laureatów pierwszej gali osobowości Kętrzyna. Zapraszamy teraz na skrót wydarzenia, a dłuższy materiał znajdziecie Państwo w telewizyjnym biuletynie informacyjnym miasta Kętrzyn.
Szanowni Państwo, muzycznie rozpoczęliśmy pierwszą galę osobowości Kętrzyna dwa tysiące dziewiętnaście.
Oni potrzebują takiego zaznaczenia, że oni tu są w Kętrzynie. Myśmy chcieli, ja do jednego z nich powiedziałem, że chcę trochę powyciągać tych kętrzyniaków, takich, którzy coś znaczą, coś zrobili w Kętrzynie i pokazać Kętrzynowi, bo, bo to są wartościowi ludzie.
Kętrzyn miał do tej pory kilka takich uroczystości, podczas których wręczano różnego rodzaju nagrody. To były między innymi Niedźwiadki budownictwa, to była Gala Sportowca Roku. My to dzisiaj zebraliśmy w jedną całość, stąd też Gala Osobowości Kętrzyna, podczas to której gali nagradzamy i właśnie inwestycje niesamorządowe, budowlane. Nagradzamy artystów roku, sportowców roku, społeczników, a także inicjatywy społeczne.
Bardzo miło, że zostałem w ten sposób doceniony przez władze miasta. No jakby cały czas zawsze od już pierwszego mistrzostwa to było doceniane, także jakby ciągłość została zachowana.
Dziękuję tym wszystkim, którzy dookoła mnie są, bo to oni też wyzwalają we mnie coś takiego, co powoduje, że chce mi się coś zorganizować, coś przeprowadzić, kogoś zachęcić.
Jerzy Pruszyński, człowiek sportu, osobowość roku w kategorii sport.
To jest promocja miasta, to jest też rozwój miasta, bo to ci, od tych ludzi zależy rozwój miasta. My, samorząd może pomóc, ale to na nich stoi to wszystko.
Nadszedł kulminacyjny moment, czas na złoto, a w zasadzie na złotą statuetkę, którą otrzymuje pan Andrzej Sobczak. Pan Andrzej Sobczak, pierwszy burmistrz Kętrzyna w wolnej Polsce. Zapraszamy serdecznie. Do dziś aktywny na samorządowej niwie, z jego głosem liczą się włodarze miasta, bo zawsze służy radą i można na niego liczyć.
No myślę, że to, to był chyba jedna z trudniejszych kadencji. On budował ten, ten samorząd i ten urząd w, tu w Kętrzynie, a jeszcze do dzisiaj, do niedawna był aktywnym radnym. Pracował w samorządzie.
Było to zaskoczenie na pewno, bo no, zostałem zawiadomiony, że jest taka gala, przyszedłem. No trochę trema, bo nie wiadomo skąd.
Wyprowadzam się z siebie, znalazłem dość odwagi. Wyprowadzam się z siebie.
I ciebie z równowagi. Wyprowadzam się z siebie.
Karolewo znów zamieniło się w średniowieczne miasteczko. Wszystko za sprawą wielu rycerzy, łuczników oraz wyjątkowej inscenizacji bitwy pod Włocławkami.
Turnieje rycerzy okresu okołogrunwaldzkiego. E, rewelacyjny, niesamowity turniej dziewiętnastu wspaniałych rycerzy, w tym mistrzowie Polski, mistrzowie e, świata, a więc poziom naprawdę wysoki. E, jeden z najwyższych jak do tej pory w tych turniejach, które już tutaj odbywaliśmy.
Tak, każdy bije jak najbardziej potrafi, jak najmocniej potrafi, jak najszybciej. Jest to wymagające fizycznie, kondycyjnie też przede wszystkim, ponieważ hełm, gdy jest ta, ta maska, utrudnia oddychanie, dwutlenek węgla cofa się, więc jest to bardzo wymagające kondycyjnie.
Moja walka poszła mi wyjątkowo dobrze, przegrałem tylko dwoma punktami z reprezentantem Polski, więc jestem zadowolony. Wszystko zaczęło się dwa lata temu, kiedy zapisałem się do Bractwa Rycerskiego Komtury Nidzickiej. Od tamtego czasu stopniowo dokupowałem sobie pancerz, a potem zaczęły się turnieje i przygoda z hobby.
Możemy powiedzieć, że to jest bardzo dobry sport historyczny, stary, ale, że tak powiem, odgrzany we współczesności. I tutaj każdy, kto myślał kiedyś jako dziecko, że być rycerzem, może się tutaj w zupełności spełniać.
Młodość widać, tak? E, zaczyna nam się rozwijać i coraz częściej i coraz więcej widać młodych ludzi, którzy chcą walczyć. No wiadomo, to nie jest sport tani, tak? E, całe wyposażenie, uposażenie jest to dosyć drogie, tak? No ale dzięki ojcom, wujkom, dziadkom mamy coraz więcej chętnych, coraz częściej się spotykamy i coraz więcej nas jest.
Wróciliśmy tydzień temu z Mistrzostw Świata Federacji I M C F w Kijowie, gdzie we wszystkich walkach grupowych brałem udział wraz z kolegami z klubu Legenda Północy, reprezentującego Warmię, Mazury i Pomorze, zrzeszający najlepszych rycerzy z Warmii, Mazur i Pomorza. I zebraliśmy tam trzy srebrne medale. Ustąpiliśmy tylko Ukrainie, gospodarzowi, i w walkach szesnaście na szesnaście, dziesięć na dziesięć i pięć na pięć zdobyliśmy srebrne medale.
Ostatnim z turniejów, który dzisiaj się odbywał, był turniej łuczniczy, łuczniczy poświe-, poświęcony imienia Kruchego, przyjaciel nasz, który niestety nie żyje od trzech lat. Od trzech lat też ten turniej odbywa się tutaj. Wspaniali ludzie, mnóstwo zawodników przez cały dzień, mnóstwo, mnóstwo strzał. Z tego co pamiętam, najlepszy zdobył blisko pięćset punktów. To jest rewelacyjny wynik, a więc poziom z roku na rok coraz wyższy, coraz lepszy.
Łucznik to była wtedy broń dalekiego zasięgu. Łuczników w średniowieczu się bali, dlatego że większość armii nie mogła za blisko podejść, bo by ich wybili z daleka.
To jest bardzo fajna inicjatywa społeczna, która została zawiązana e, praktycznie dziewięć sezonów temu, na dokładnie e, siedemsetlecie te, tej bitwy. Wiele naszych e, takich współpartnerów doszło do wniosku, że powinniśmy coś zrobić dla tej gminy. Skoro w tysiąc trzysta jedenastym roku rozegrała się jedna z największych bitw średniowiecznych, właściwie przez niektórych kronikarzy nawet nazwana największą czternastowieczną bitwą na tych terenach, no to doszliśmy do wniosku, że dlaczego nie spróbować zrobić pewnej rekonstrukcji. Staramy się wprowadzać nowe elementy, żeby ta inscenizacja nie była taka martwa albo czasami nudna. Dlatego wszyscy ci, którzy z roku na rok nam towarzyszą i patrzą, dostrzegną, że jednak rzeczywiście są pewne zmiany w scenariuszu i w tym roku też mamy taką zmianę na samym początku, ale nie chciałbym o, o niej specjalnie mówić, bo zapraszam wszystkich mieszkańców i wszystkich telewidzów, żeby mogli się sami o tym przekonać.
Dłuższy materiał z tegorocznej bitwy pod Włopawkami już niebawem na naszej antenie. Medale, wyróżnienia oraz awanse na wyższe stopnie czekały na funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy odebrali je podczas swojego święta. Główne uroczystości odbyły się w Warmińsko-Mazurskim Oddziale Straży Granicznej w Kętrzynie.
Jesteśmy na arenie międzynarodowej chwaleni, jesteśmy chwaleni na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i jak w regionie Warmii i Mazur. A o czym, o tym świadczą nawet by dzisiejsi goście, którzy przybyli na uroczystość uczczenia dwudziestej ósmej rocznicy powołania Straży Granicznej, obchodzonej dzisiaj w Kętrzynie przez Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej i Centrum Szkolenia Straży Granicznej w Kętrzynie.
O Straży Granicznej w ogóle się mówi, że jest bardzo dobrze doposażona, dlatego że się bardzo dużo zmieniło, szczególnie na przestrzeni ostatnich lat. Między innymi w wyniku ustawy modernizacyjnej zostało zakupionych bardzo dużo sprzętu, ale podkreślę, że również bardzo dużo pieniążków poszło na szkolenia funkcjonariuszy.
To jeszcze dodatkowym elementem wpływającym na priorytetowość tego, tego działania to granica z Federacją Rosyjską. I stąd tak istotne jest zapewnienie odpowiedniego sprzętu, odpowiedniej, odpowiedniej jakości wyszkolenia strażnikom granicznym po to, aby zapewnić bezpieczeństwo obywatelom naszego kraju, ale także trzeba na to patrzeć szerzej, także obywatelom Unii Europejskiej.
Jest to ogromne wyzwanie, bo jaka jest sytuacja migracyjna w Europie, to chyba wszyscy już wiemy, bo jest to bardzo głośne. Wspomnę tylko o tym, że między innymi realizujemy zadania koordynowane przez agencję Frontex z misji zagranicznych, a także w ramach umów bilateralnych, na przykład na terenie Węgier czy Macedonii.
Bardzo ważne to są zadania, dlatego że Polska w ten sposób spełnia swoje zadania też i poza granicami, działając przeciwko tej nielegalnej migracji.
Przyszłość Centrum Szkolenia Straży Granicznej to przede wszystkim rozwój dotychczasowej problematyki, ale także współpraca międzynarodowa. Robimy to już od wielu lat. Na chwilę obecną mamy podpisane umowy i realizujemy wspólne programy szkolenia z takimi ośrodkami szkoleń takich formacji jak Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Niemcy. W ramach umów bilateralnych także wykładowcy Centrum Szkolenia Straży Granicznej uczestniczą aktywnie we wsparciu w ochronie granicy państwowej innych krajów, czy to poprzez agencję Frontex, czy też umów bilateralnych.
Chorąży sztabowy Marcin Grobelny z placówki Straży Granicznej w Bezledach został wybrany przez Komisję Europejską do projektu Europrot-, Europrotex. Jest to program taki informacyjny bardziej i pokazujący, że na co dzień ci funkcjonariusze, którzy ochraniają zewnętrzną granicę Unii Europejskiej, mogą swoje zadania realizować też w różnych krajach Unii Europejskiej. Oni to doświadczenie, które tu zdobędą po kilkunastu latach, a nawet i kilku latach służby, mogą się nimi podzielić swoimi doświadczeniami tam z funkcjonariuszami ochraniającymi granice europejskie w innych krajach.
Dla mnie czynnikiem takim najważniejszym w takich wyjazdach, w takich misjach jest to, że doświadczenie, które tu nabyłem w kraju podczas kilkunastoletniej służby, zarówno na pierwszej linii, jak i na granicy zielonej, mogę wykorzystać w, w tym kraju, do którego jadę, tak? Pełnią służbę przez miesiąc, dwa bądź dłużej, bo to w zależności różny jest ten okres misji. Mogę zdobyć tam doświadczenie również, którego, którego, które tutaj później mogę wykorzystać w służbie.
Trzeba e, czuć, że robimy coś dla kogoś. E, ja osobiście, przyjmując dokumenty od kandydatów do służby granicznej, często monitoruję ich e, przyszłość, tak, w naszej formacji, czyli awanse, wyróżnienia. E, Często nasi funkcjonariusze uczestniczą w misjach zagranicznych, co, co też jest takim powodem do dumy. Każdy awans jest to dla mnie ogromny zaszczyt, zważywszy na to, że jestem funkcjonariuszem od kilkunastu lat w formacji Straży Granicznej, więc każdy awans jest dla mnie ogromną satysfakcją.
Zarząd Granicy Kętrzyn szuka nowych pomysłów, by doskonalić swoją drużynę. Okazją do tego był trening z Przemysławem Małeckim, trenerem reprezentacji Polski juniorów.
Dzisiaj niecodzienne
Wydarzenie. Jest z nami gość, pan Przemysław Małecki, szkoleniowiec reprezentacji Polski drużyn młodzieżowych. Pan Przemysław przeprowadzi trening pokazowy z najzdolniejszymi zawodnikami Granicy i drużyn okolicznych. Jest też z nami Robert Reszka, członek zarządu klubu Granica. No, nie będziemy ukrywać, że pomysłodawca tej, tej wizyty.
Pracowałem przy młodzieżowych reprezentacjach Polski U szesnaście, U siedemnaście, również w sztabie reprezentacji U dwadzieścia jeden. Wcześniej pracując chociażby z Robertem w, w Amice Wronki, w Lechu Poznań czy w Zagłębiu Lubin, więc, więc tych doświadczeń trochę jest i, i właśnie o to chodzi, żeby się tą wiedzą i doświadczeniami dzielić.
Nasi trenerzy naprawdę wykonują bardzo dobrą pracę, natomiast inspiracji nigdy za wiele, pożytecznych inspiracji, naprawdę wartościowych, bo, bo, bo z Przemkiem się znamy, tak jak, tak jak wspominał, już kilka dobrych lat wykonuje super, super robotę i nie tylko w reprezentacjach, ale i w Amice, i, i potem w Zagłębiu Lubin, także warto korzystać z takich doświadczeń. I jeśli nadarzy się taka okazja, a, a wierzę w to, że gdzieś te kontakty inne też będziemy wykorzystywać, to, to takich spotkań czy z trenerami, czy z zawodnikami będzie w Kętrzynie więcej i nasi chłopcy będą mogli z tego korzystać.
Dzisiaj chłopcy na pewno też przychodząc tutaj, no widzą trenera tak z, z gdzieś tam występującego przed nimi z, z orłem na piersi, więc to na pewno dla nich też każdy z tych chłopaków marzy o tym, żeby, żeby kiedyś z orłem na piersi zagrać, więc myślę, że to naturalną rzeczą jest, że ta motywacja dzisiaj będzie też pewnie na wysokim poziomie. Wielu trenerów reprezentacji młodzieżowych realizuje właśnie takie, takie też działania, projekty, odwiedzając mniejsze akademie, realizując treningi pokazowe, takie mini konferencje, mini wykłady, a przy okazji mając okazję zobaczyć miejscowych zawodników i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby któryś z chłopców się wyróżnił i, i na pewno nie umknął wtedy uwadze.
Kętrzyński Klub Sportowy Granica wraca do domu. Od teraz wszystkie mecze będą rozgrywane na nowym stadionie przy ulicy Bydgoskiej. Za nami mecz ligowy Granica Kętrzyn kontra Unia Susz. Drużyny rozegrały go już na nowym stadionie przy ulicy Bydgoskiej, choć modernizacja obiektu nadal trwa. Początek meczu zapowiadał się bardzo obiecująco, jednak ostatecznie gospodarze zaliczyli porażkę i przegrali dwa do zera z Unią Susz. Tuż przed rozpoczęciem na szczególne uznanie zasłużył Zbigniew Tulich, związany z Granicą od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Początkowo reprezentując ją na boisku jako piłkarz, potem jako długoletni działacz i sympatyk. Tym samym pożegnał się z klubem, a powodem tego była decyzja, by na stałe opuścić Kętrzyn. Następny mecz u siebie Granica Kętrzyn rozegra z Zatoką Braniewo pierwszego czerwca o godzinie szesnastej na stadionie przy ulicy Bydgoskiej. Dobro powraca wraz z Czarkiem Bogdańskim. Giżyczanin po intensywnej rehabilitacji rusza na drugą wyprawę rowerową. Przemierzone kilometry wesprą Dom Dziecka we Fromborku, który jest mu szczególnie bliski.
No ja właściwie się spodziewałam tego, bo mąż, powiem szczerze, można powiedzieć, załapał bakcyla pomagania. Po, po, po prostu w wydarzeniach, chorobie, która mu się przydarzyła, sam wyszedł z tego ciężką pracą i stara się pomagać innym.
To było ogromne przeżycie, a w tym roku no chyba na spokojniej do tego podchodzę.
To jest prawie sześćset kilometrów. Te sześćset kilometrów jest podzielone na cztery odcinki, na cztery etapy, jakby cztery dni. Dwa dni jedzie w stronę Fromborka, to jest prawie trzysta kilometrów i tą samą drogą po jednodniowym odpoczynku wraca do Giżycka, więc będzie tutaj w piątek późnym wieczorem zapewne.
Cały czas ćwiczę i yy, staram się jak najwięcej jeździć rowerem, tylko że w tym roku niestety wiatry za dużo nie pozwalały, ale już trochę kilometrów nakręciłem. Przez wiele lat służąc w Elblągu wraz ze swoją załogą bardzo staraliśmy się wspierać ten dom dziecka i po prostu darzę go sentymentem.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Serdecznie zapraszam, a za dziś dziękuję. Do zobaczenia.